Hej widzowie, z tej strony Enderek. Dzisiaj znów zagramy w Project Playtime. Zapraszam do oglądania. Dobra, więc już jesteśmy w naszym projekcie i widzę, że się nam coś tu popsuł resolution ekranu. Bo czasem to tak jest, że jak się wyłącza full screena, to się automatycznie tak robi. To jest zepsute. Dobra. Wszystko działa dobrze, wszystko działa dobrze. To robimy play, host game, Toy Factory. Już sobie w tle grałem, dlatego mam tam chyba dwa levele speeda kupionego. Byłem już chyba dwa razy byłem tym Boxy Boo. Nie sprawdzałem Mommy Long Legs w sumie. Ale chyba Boxy Boo jest najbardziej OP na Toy Factory, a na Theater najlepsze Mommy Long Legs. A Huggy Wuggy tak pół tutaj, pół tutaj, no. Dobra. To teraz poczekamy sobie, aż coś wejdzie, bo nie wchodzę na publiczne lobby, bo często jest tak, że jak wejdę, to po prostu host wychodzi z gry i przez to się wszystko wyłącza. Dlatego ja tworzę własną grę, żeby taka sytuacja się nie zdarzyła. O, działa. O, jestem. McQueen mamy McQueena, mamy Jaś Kieszona. O 6 na 7 za chwilę wejdą. Funie, Reskin, Shitejo. I tyle. Tylko najczęstsze jest to, że nawet jak się zrobi wszystkie toy party i się już zacznie pociągać, to jeszcze trzeba tam nacisnąć ten przycisk, żeby kolejka przyjechała. I najczęściej po prostu nikt jak gdyby tego nie zdąża zrobić. O, 7 na 7 jest idealnie. O, jestem panem, co zabawkę będzie składać. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Chodzimy tutaj. No ty Jaki debil. Nie, to totalny debil jest. Huggy Wuggy! Naprawdę? Dobra. Tu, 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 tu. On tam jest, on tam jest. O, on tam jest. Dobra, on tu na razie nie idzie, więc sobie zrobię ten puzzle.
Dobra, ja spróbuję typa zrewajwować. On tu jest, on kampił, jaki kamper. Kamper walony. Typ w ogóle już deadnął. Zaawansowany gracz. Ogólnie. To już typ deadnął. No a jak oni szybko dodają? Jedna główka jest tylko. O. No dlaczego fail? No, kliknąłem, widzieliście to, widzowie. Jakie lagi są serwera, jak nie jesteś hostem. No nie wiem, czy ma sabotaże w sumie. Tam jest tylko zrewajwował. Zrewajwowali go. No kliknąłem. Ale kupsztal. Klikam przecież. Dobra, robię. Coś się zbagowało. Rewajwuje go tam ktoś.
Dobra, idziemy. Do pozytu. Ok. Dobra, tam typa wsadził. On żyje cały czas, dobra, bardzo dobrze. Biegnę go zrewajwować. Chodź, typie. Jeszcze... Chciałem powiedzieć, że jeszcze ani razu nie dedłem. I typ tutaj był. No co, chodź tu. Debil. Dlaczego on się na to dał nabrać? To jest ciemno jakoś bardzo. Dlaczego tu nie ma latarki? To jest też nieprzyjemne. Make a giant toy. Deadnął? Naprawdę? Teraz musiał deadnąć? No, ej, byłem tak blisko. No, słabo. Słabo. Oj, co jeżeli tam będzie dużo Huggy Wuggy? Bo może być tak, że oni już tyle ich narespili. Ok. No, nie może być tak, tylko nie tak może być, tylko tak jest. Ratuj mnie ktoś. Gdzie mnie ktoś chyba uratować? Nie. Dlaczego on go zabił? Automatycznie.
Kocham tą grę i to, że tak fajnie losowo wywala. Dobra, wchodzimy tutaj. Are you serious? A dlaczego hosting? Jak klikam, automatycznie szuka gry. No to chyba szuka, bo jak jest... O, jest przycisk do stworzenia swojego własnego serwera. Quick Play polega na szybkiej gry, a szybka gra nie polega na tym, że ci samo hostuje grę nagle. Będę wyzywać tą grę. Wyzywać ile wlezie, po prostu trzeba, no bo twórcy coś tutaj zwalili. A teraz nie chcą się wczytać. A, no games found. I to będzie cały czas, czyli muszę grę zresetować, żeby znalazł. Rozumiem, tak, bo gra ma jakiegoś buga, przez którego muszę ją jeszcze raz włączyć. O. Jesteśmy. 6 na 7 wejdą teraz, będzie wszystko dobrze. Gra się zacznie. A, wychodzą. Oczywiście, że ktoś wchodzi i wychodzi od razu, bo to debile są, a nie gracze, którzy po wejściu od razu wychodzą. Przecież wybrałem Toy Factory. Ej, ta gra to jest scam jeden wielki. Dlaczego to działa jak... Dobra, dobra. Dobra, nagram taki odcinek typu ta gra nie chce działać, ta gra to ściek. Mam nadzieję, że będę chociaż raz potworem. Następny odcinek po prostu nagram z kolegami, bo to tak po prostu nie ma sensu akurat. Jak ta gra tak pięknie działa. No nie wrzesz tam Huggy Wuggy. Debilu mały. Najlepszy voice line, jedyne voice line to są voice... To jest. Już zabił. Ale typ. Za chwilę pójdę do holu. I tam ich zrewajwuję obydwóch. Tylko najpierw muszę poczekać, aż on pójdzie.
Jak tam revive needed, jak tam go w ogóle nie było? Co jest z tą grą nie tak? Ja na razie jedyne, co robię, to ich revive'uję. Trzeba tutaj się nie oszuka jak w niektórych mapach. To słabo. Chodź, typku. Chodź, typek. Dużo ticketów bardzo dostaję, to fajnie. Koncept gry był dobry, ale serwery i wykonanie jak zawsze akurat. Źle, naprawdę. Nie, tak przeczuwałem, że będzie źle. Chciałem tam zamknąć, ale się nie da. Im dłużej przeżyjemy, tym lepiej, bo i tak to się automatycznie zrobi, a widać po tym, jakich mamy playersów, że to będzie słabo. Dawaj, rób go.
Trzeba się w lokersach chować. Tylko jedna osoba żyje. Rozumiem. Czy tu jest albo to... Nie mówcie, że to tylko tutaj, stąd mamy głowę. No bo ten, no za dobry jest ten HUGGY WUGGY. Typ, co nim gra, dobrze gra. Akurat. Nie mogę sfailować. A, fajnie, kliknąłem dobrze i mi sfailowało. No, kurde. To się wkurzy.
Co? Odkrył mnie. Kupa, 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 kupa. No i super. Jedna osoba tylko została. IRL. A teraz pewnie będzie milion tych hakerów, bo on już tyle razy. Dlaczego to jest zbagowane? Od kilku dni to jest zbagowane. Do w patchu dodali zbagowane rury. O, dobra, ja tego nie przeżyję już. To jest ich za dużo zdecydowanie. Man, I'm dead. No klikam cię. Debilu. No, fajne lagi ogólnie. Może to przeżyję jeszcze, nie wiadomo. Ale mi laguje dźwięk teraz, nie wiem dlaczego. Co to było? Aj. Aj, uciekł. Ale ten go jakimś cudem dopadł, nie wiadomo. To jest, o, widzowie, to jest naprawdę przełom gry. Oj, no fajny przełom gry. Fajny przełom gry, że jedzie pociąg, a nas gdzieś wywala losowo po mapie. Już się uruchomi? Przecież jeszcze się gra nie zaczęła. Co jest? A teraz Boxy Boo is loose. Ta gra jest totalnie zbagowana. Tej grze już nic nie pomoże, ona jest po prostu najbardziej zbagowaną grą w tym roku. No.
Zabija kolejne osoby. Jak fail, dobrze kliknąłem. Co mnie bije niby? Kto go w takim razie niósł? Kto? Ale ta gra jest zbagowana totalnie. Ta gra nie ma sensu. Super gra, która jest najbardziej zbagowaną grą w tym roku. Kocham tą grę. Już tego wyciągają. Mnie jeszcze nie wyciągną. Gra jest zbagowana i... A ten w ogóle stoi w miejscu, debil. Ja mu pomagam tylko dlatego, że ja chcę przeżyć. On w ogóle w mnie nie klika, co jest? O, wyciągają mnie. No! Ty... Przestań mnie wyciągać, to za debil. Pewnie go zaczął BOXY BOO, który z dupy się wziął tutaj w ogóle na tej planszy. I zaczął go atakować. Dlaczego nie można zagrać jednej normalnej, najnormalniejszej gry? I co nagle ich będzie więcej, bo niby mnie wyciągnął i drugi raz wpadłem, tak to się zalicza? Ale ta gra jest do dupy. Tak, tak to działa. Najlepiej działająca gra na świecie. Dobra. Widzowie, to by było na tyle. Myślę, że wam się bardzo spodobał ten odcinek, w którym nic nie robiliśmy, tylko próbowaliśmy ogarnąć. Ej, ja miałem tutaj już prawie cały... Chyba tak. No i fajnie ogólnie, fajna gra. Fajnie się grało, bardzo, bardzo fajnie się grało. Do widzenia, cześć, pa.